Cześć, witajcie dzisiaj na test. Wlecą kotleciki, takie party kotleciki, one są teraz w promocji, jutro jest wolne, więc przecenili je trochę, euro 74, jest ich sporo. Takie na imprezę, na coś w meksykańskim stylu, jakiś sosik, jakieś coś, jakaś papryczka w środku. No i co, oczywiście przetestujemy, zobaczymy, sprawdzimy, czy dobre. No słuchajcie, przetestuję sobie te kotleciki w meksykańskim stylu. Promocji 30% taniej, euro 74, bardzo dużo ich jest, małych, na pewno jedna osoba to spokojnie się naje, czy dwie, to nie wiem. No i co, próbujemy tak po prostu na palucha. Akurat jestem w busie, to sobie tutaj przetestuję, złapałem małego głoda, a jeszcze chwilę muszę tu postać. Kotleciki w środku wyglądają tak, powiem wam, że zapach bardzo ładny z nich poszedł. W sumie tak podobnie do normalnych frikadeli. A jak smakują, jak wyglądają w środku, już patrzę. A wezmę sobie tak paluchem, ręce mam w miarę czyste. No na obrazku to wygląda lepiej, tutaj jak widzicie troszkę sosiku takiego, nic wielkiego. A w smaku nie czuć tego sosu praktycznie, tylko tą frikadelkę, ale bardzo dobre mięso, smaczne. Myślę, że fajnie jest zrobić tak podpiec, podsmażyć i do tego jakiś taki sosik holenderski, coś takiego wleciałoby jeszcze lepiej. Ale tak też można zjeść na spokojnie, naprawdę smaczna. W tym miałem tego sosu trochę więcej, to poczułem, naprawdę spoko sosik. No nic, spróbujcie sobie. Party frikadele takie, wiecie, nawet nabić sobie na wykałaczkę czy na coś tam ser jeszcze, ogóreczek i to razem wszystko do buziaka, do buziala, do gębala. I super przekąska. Trzymajcie się, cześć!